Komenda Powiatowa Policji w Chodzieży. Proszę czekać. Kom
Policji, policja chociaż.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Y, proszę pana, z kim ja mam przyjemność?
Z dyżurnym.
Aha, a imię, nazwiska, stopy mogę wiedzieć?
W celu?
No bo...
Piotruś, w jakim celu?
No chciałem się pogadać na temat y, tego, no. Co robi...
Przyjedź! Przyjedź do Polski, to pogadamy, a po co pierdolisz takie smuty?
Nie. No bo ja chcę wiedzieć, co robicie, kiedy mi te bryzy zapiecie.
Co chcesz wiedzieć?
Czy coś robicie w tym kierunku? Bo Margonin nic nie robi.
Nie słyszę.
Szamocin nic nie robi w tym kierunku, Margonin nic. No to dzwonię do Chodzieży.
Ja kurwa, to do, do Anglii ma... Do Anglii mają do, po ciebie przyfrunąć?
Co? Nie po mnie, po bryzę się pytam.
Masz gówno do pytania.
<laughs> No to, a mnie kiedy złapiecie?
Co?
A mnie kiedy złapiecie? Kiedy? No byłem teraz.
Jak, jak wrócisz do Polski?
No byłem teraz.
Pierdolisz.
No byłem przecież, kurwa, żeście obławę zrobili.
No to trzeba było przyjść na komisariat i wszystko.
No, ale że co, nie uciekłem wam. Za, za cieńcy jesteście, nie?
No, ty jesteś cienki jak Paul Silver.
<laughs> Co słychać ciekawego tam w ogóle?
Stara bida.
No, się nudzicie, widzę.
No a co?
Ja będę na święta w kwietniu. Teraz jadę do Holandii, mam robotę i mówiłem, w kwietniu będę, nie?
Mhm.
To myślę, że mnie tam nie zamkniecie, przyjadę po, do, po dobroci, popracujemy razem, coś tego, może.
No.
Współpraca.
Albo cię tam chap, albo cię tam chapną i będziesz garował tam.
Za co?
Co?
Za co?
A to ja nie wiem za co. To mnie to interesuje za co. Za miłość do ojczyzny.
No. A nie, nie idzie z wami współpracować jakoś, coś?
Co?
Nie szłoby z wami współpracować?
<laughs> Jak powiesz, gdzie jest Bin Laden, to masz załatwione.
No i milion dolarów.
No dostaniesz.
Ja myślałem, że pan na emeryturę już poszedł.
Tak?
Że pan na emeryturze już myślałem.
No nie, muszę tu jeszcze poleżeć trochę.
Aha. No bo ja tak dzwonię i się pytam, kurwa, no trzy lata i bryzy nie możecie złapać.
A to mnie to, mnie to akurat wiesz, gilo teraz.
<laughs> No od czego jest policja?
Od łapania.
No nic nie robi ta, nic.
A gdzie masz bryzę?
Ja nie wiem, ja tam mam plany, jadę do Holandii, do Niemiec, jeżdżę po świecie. Granic nie ma.
Ty, bry... Ty bryzę teraz kolesia ze sobą wziąłeś.
Gdzie tam, za co, że mnie okradł?
No nie wiem.
Ja bym mu palce poucinał. Ale teraz mówię to pod przymusem i jestem pod wpływem alkoholu. Pod przymusem wszystko teraz mówię.
Tak?
No, to tak...
Ty, Ty nie pijesz jako stary żołnierz Legii.
To nieprawda. No nie, ale pod przymusem wszystko mówię zaraz, w razie czego, bo to się nagrywa, nie? Dla bezpieczeństwa. A jak tam, jak tam, podpalają jeszcze, czy nie? Jak tam? Co słychać tam w tej kwestii?
Kurwa, jak ty by jechałeś, to stali, widzisz.
Już nie podpalają?
No nie. Hmm.
Może strażaki to byli?
No, albo tacy, co do straży chcieli wstąpić.
<laughs> Albo i tacy. Ale w Legii nie, szkoli, nie szkolili na ten temat.
Nie?
Nie.
Jak to nie?
Nie, w internecie tylko czyta, czytać trzeba.
Nie uczyli was, jak napalm używać?
Jaki tam napalm? Prostsze środki, prostsze środki są, nie?
No a co, nawet... Jakbyś był w Legii, to byś wiedział, co to jest chociaż.
Wiem, co to jest, wiem.
No, wiesz, co to jest.
Ale co, no to co, pogadali, pogadali, nic ciekawego nie widzę tu na stronie waszej internetowej, nic nie robicie, samych pijaków łapiecie tylko na rowerze.
No, to też ważne, nie?
<laughs> Ile, ile, kiedy pan na emeryturę idzie, to wpadę na kawę prywatnie wtedy, tak, pogadamy co.
No. <laughs> No to już nie mam czasu odejść.
No, bo, ale tu, tu gościa spotkałem, pracuj, pracował w, w tym, no nie powiem jakim mieście, w grupie takiej, kilku ludzi zastrzelił, a psychika siadła, trzy lata się leczył. Tam pojeby w tej policji, nie wszyscy, nie, ale jebią mózgi tam, nie, tym, tym niektórym, nie?
No ale co trzech ludzi zastrzelił? Kto?
Nie mogę mówić nazwisk ani nic, odszedł, oficerem policji był.
Ale
Nie mogę mówić jakiego...
pierdoli, gdzie Polak nie zastrzelił trzech ludzi.
Nie tak od razu, ale w całej, całej swojej służbie. Nazbierało mu się...
No to wynik...
Co?
To wynik zrobił, widzisz, a moje to jest marzenie cały czas.
<laughs> A kogo tu by zastrzelić? Bo mnie tam się czaił gzik pod oknem, ale nie mógł mnie utrafić, kurde. Aby się zdziwili, jakbym wyskoczył z czymś, nie? Kurde.
No to przynajmniej by było kogo zastrzelić, Piotruś, no.
No. Ale jakby taka Magdalenka była jak w Warszawie, to dopiero by były jaja, nie? Na Szamocin. Gazety by pisały, nie? Szum jak chuj.
Też mo ona też może być, no to.
No, no nic. To co, pogadaliśmy, nic ciekawego się nie dowiedziałem.
No, to nie szkoda ci pieniędzy, kurwa, na te telefony?
I z internetu dzwonię, żebyście mnie nie namierzyli, nie?
<laughs>
No, zanim namierzy... Bo to się nie opłaca, nie kalkuluję, kim ja jestem, nie? Zagro...
A to a po internecie nie idzie namierzyć, Piotruś, kurwa.
Idzie, idzie, ale ja zmieniam kraje jak rękawiczki, nie?
Nie?
A poza tym w Polsce będę w święta, to... Święta to rodzinna, nie? Trzeba w domu być.
No ty kurwa podpuszczasz, myślisz, że ktoś będzie cię szukał? W swoim czasie sam się spierdolisz, no.
Szukali? Co? Pierdolę się w Polsce?
No a co? No a nie wiem, czy w Polsce, no kurwa, może w Azerbejdżanie, skąd wiesz?
Byłem w Bydgoszczy, też mnie mogliście złapać przecież, kurwa.
O Jezu, Piotruś, kurwa, ty bohatera chcesz z siebie zrobić.
No nie, no dzwonię z nudów, pogadać do starych znajomych, bo my jak przyjaciele, nie przecież.
Jasne.
No.
No.
No tak mi mówi ten, Wrzeszcz mi tak mówi, komisarz Wrzeszcz tak mówi, my jak przyjaciele, na piwko mnie zaprasza, mówi.
Uważaj. No. <laughs> Uważaj te, Piotruś, bo teraz polskie policjanty do Anglii jadą, także kurwa cię namierzą. Do, do Holandii też.
Jadą?
No.
Ale ja nie jestem w Anglii.
Bo se Anglicy nie mogą dać rady, kurwa.
Ja byłem w Anglii, byłem w Anglii, teraz gościu mnie jeden sprzedał, co przyjechał, nie?
Na mnie to to możesz być w czadzie nawet, kurwa.
<laughs> No to panu nie zależy, nagroda jest, nie? Czy za mnie, czy co?
Kurwa, kto za, kto za ciebie da nagrodę, Piotruś, powiedz, kurwa? Chyba że sam ją ufundujesz.
<laughs>
Albo Bryza, kurwa, Bryza może dolara by dały.
No, no ale Bryza tam wymiata przecież, robi rozboje tego, nie? Napady, niedługo kurwa z bronią w ręku i co? Od rowerów...
Nie wiem, czy robi, czy robi rozboje.
Od, od rowerów zaczął. Od rowerów zaczął, a skończy jak, jak, jak ten, jak Niemczyk.
No?
Od, no jak Niemczyk.
Ty, kurwa, on i Niemczyk, ja. Wy dwa jesteście Niemczyki, kurwa.
<laughs> Czemu nie mam...
Dobra, Piotr, muszę kończyć, bo kończę służbę, no.
No, do, wiem. No, dobra, moje zdjęcie dajcie na internet, bo ja chcę się chwalić, że jestem w internecie, kurwa, nie ma zdjęcia mojego.
Za malutcy jesteśmy, żeby cię umieszczać.
No dajcie mnie tam, kurwa, co mam zrobić? Zapłacić wam, czy co? Chcę się chwalić, że jestem w internecie, ja tak lubię.
To nie dysponujemy takimi środkami, no to.
Aha. No dobra, to pozdrawiam tam, wszystkiego dobrego, nie życzę.
No również, trzymaj.
Na razie.